Witam, tu Zakręcona w mini ogrodzie. Jak widać, dziś będzie o juce karolińskiej, zwanej popularnie ogrodową. Mam taką jedną sztukę w donicy. A dlaczego u mnie właśnie rośnie w donicy, to zaraz wyjaśnię. Ale najpierw opowiem o warunkach dla juki. Rośnie prawie wszędzie, nie lubi tylko ciężkich gleb i podmokłych. Jest bezproblemową rośliną. Kwitnie bardzo pięknie. Zaraz pokażę. Tu u sąsiadki właśnie zaczęła kwitnąć. Piękne kwiaty, takie kremowe. Żeby zakwitła taka rozeta, musi być naprawdę spora. Proszę bardzo. Po przekwitnięciu rozetę trzeba usunąć, wyciąć, wykręcić, bo z niej już nie będzie kwiata. Widać tu następne rozety. Z nich na przyszły rok lub za dwa lata będzie kwiat. Po wycięciu rozety z korzenia będą wyrastać młode listki z rozetek i w ciągu dwóch, trzech lat, gdy osiągnie odpowiednią wielkość, ponownie zakwitnie. No może teraz powiem, czemu swoją posadziłam w donicy. Nie wiem, czy zakwitnie. Jeszcze jest mała. Mam ją dwa trzy lata w donicy. Od maluteńkiej, takiej trzycentymetrowej. Zimuje mi w niej, nie przymarza, bo juka ma takie właściwości, że żadne mrozy nie są jej straszne.
Teraz do sedna. Czemu rośnie w donicy? Powiem, gdzie kiedyś rosła. Pokażę. U mnie rosła w tym miejscu. Miała razem trzy rozety i tuja jeszcze była mała. No, może nie taka mała. Miała ponad metr, metr trzydzieści. Świerk, kula też był, też była mała. I wymyśliłam sobie, że tu pięknie będzie rosła juka. W tym miejscu była przez trzy lata, jeśli dobrze pamiętam, zanim z pierwszej rozety mi zakwitł pierwszy kwiat. W następnym roku z dwóch pozostałych. Ale same rozety tak się tu rozrosły w tym miejscu, że przysłoniły mi liściami tuję, gdzie jeszcze była zielona na dole, i świerk. I tu widać pozostałości, że nadal jest taki suchawy i słabo mi tu przyrasta. Gęste liście juki przysłoniły światło słoneczne, no i stało się to, co się stało. Postanowiłam ją wykopać. Zresztą już przekwitły kwiaty, więc rozety trzeba było usunąć. Wykopanie wiązało się z tym, że całą wykopię z korzeniami, więc zrobiłam to, ale nie na tyle głęboko. Pozostały jeszcze takie mniejsze korzonki w ziemi, a powiem, że juka ma bardzo rozległy i głęboko wzrasta w ziemię korzeniami, bo może rosnąć na suchych miejscach, więc dlatego głęboko ukorzenia się, pobierając na pewno sobie wodę. Po usunięciu w następnym roku pojawiły mi się w tym miejscu młode listki rozetek, więc trochę przerażona, bo w odstępie pięćdziesięciu centymetrów mi wyrastały. Musiałam wykopać dół jeszcze większy, metr prawie na metr chyba był, żeby usunąć jak najwięcej korzeni.
żeby usunąć z tego miejsca jukę. Powiem, że minęło od tego czasu już dobre trzy cztery lata i proszę bardzo. Zresztą miejsce się zmieniło, jak widać, ale nadal z jakiegoś korzonka głębokiego wyrasta mi maleńka, maleńkie listki, maleńkie rozety. Z tak głęboko usadowionego korzenia mimo wszystko wyrasta. No nie wiem, co zrobię, bo nawet jeśli wytnę, to cały korzeń nie usunę i po jakimś czasie znowu wyrośnie. Ale pomyślę o tym później. Po takiej sytuacji postanowiłam, że jukę posadzę sobie w donicy i zobaczę, czy mi w niej zakwitnie. Żeby nie zaistniała taka sytuacja z rozrośniętą juką, najlepiej sadzić ją samotnie, w trawie lub gdzieś indziej. Widziałam wśród traw, miskantów i innych, wśród nich jukę kwitnącą, ładnie to wygląda, ale właśnie trzeba dobrze zaplanować, gdzie posadzić jukę, żeby nie było takich sytuacji, bo ona potrzebuje dużo miejsca. Usuwa się stare rozety, wyrastają potem młode, nowe, dużo ich, więc cała kępa powiększa się, więc trzeba wziąć to pod uwagę, planując posadzenie w ogrodzie jukę karolińską. Ale warto, szczególnie jeśli mamy miejsce niezbyt urodzajne, nic nie chce nam tam rosnąć, to wtedy najlepiej posadzić jukę, by pięknie Nam kwitła. Takie piękne okazy rosną przed blokiem, posadzone i pielęgnowane przez panią Edytę.